No i co?
Idziemy kręcić Andrzeja w akcji.
Mały te ubianki pochowam.
Andrzej nam pokaże, co umie robić najlepiej. No spokojnie, spokojnie.
Dziabać kurwa te truskawki.
No chodź, zrobimy coś fajnego. Repeta, szykuj kielichy.
A chyba dwie butelki, bo kieliszków Andrzej nie pije.
Kurwa, ktoś zajebał.
Co, wódkę?
Odpowiednio.
Jaki zadowolony.
Spadaj kurwa, młody pozna kieliszek i...
Ciemno jest.
Wiesz.
Kto? Ja nie chcę.
Repeta, łyknij se trochę. Weź no, weź no, weź no łyka.
No wiesz, no kurwa, nic nie zaszkodzi ci.
<laughs> Bez zapoi. Czysta wódka. Do końca! <laughs>
No kurwa, tak może to.
Polej se więcej, weź no se z pół szklanki wlej.
Nie no, kurde, bo padnę.
<laughs> Bez zapoi. Repeta pokaże, jak to się robi.
Takie smokanie, jak on smoka, to kurwa co można.
Teraz czas na Andrzeja.
Jutro.
Oto on.
Spadaj, kurwa, dziko.
Na raz, daj. Ekstra. <laughs> Dobre? Jeszcze browarem byś se popił i by było dobrze.
Nie mam browaru właśnie.